Czy przeciwnicy w dzisiejszym sparingu byli dla Ciebie dużym zagrożeniem i ciężko było Ci bronić ich strzały?
Myślę, że na pewno mecz był, nie mogę powiedzieć, że wyrównany, bo mieliśmy lekką przewagę w tym spotkaniu, ale no, przeciwnicy dawali z siebie wszystko tak jak i my, więc w każdym meczu podchodzę na 100% i staram się obronić każdy strzał.
Wczoraj nie wziąłeś udziału w sparingu, to znak, że jednak jest duża konkurencja o miejsce w składzie?
Tak, tak mieliśmy ustalone z trenerem, tak mi trener powiedział, że dzisiaj wystąpię. Konkurencja jest, konkurencja była i tylko się cieszyć.
A jak oceniasz Wasze przygotowania do tych mistrzostw, które zaczniecie 11 stycznia?
Myślę, że przygotowania idą zgodnie z planem, trenujemy przewagi, osłabienia, trenujemy bardzo dużo rzeczy taktycznych. Myślę, że będziemy dobrze przygotowani na te mistrzostwa.
A myślisz, że co jest Waszą najmocniejszą stroną, jeśli chodzi o grę?
Myślę, że ciężko stwierdzić, bo jesteśmy drużyną, jesteśmy kolektywem i każdy da z siebie wszystko. Każdy musi zagrać na 100% i wtedy zobaczymy, jak to się potoczy.
A tak nawiązując do mistrzostw, typujecie któregoś z rywali, który może być dla Was największym zagrożeniem?
Na pewno są drużyny nieco słabsze, ale i jak drużyny nieco lepsze na tych mistrzostwach, bo to jest normalne. My podchodzimy z nastawieniem, że możemy powalczyć o tak naprawdę wszystko, bo wszystko w hokeju jest możliwe.
Jesteś jednym z najlepszych bramkarzy. Masz zamiar nadal rozwijać się w Polsce, czy spróbować swoich sił gdzieś za granicą?
W chwili obecnej skupiam się na obecnym sezonie i na tych mistrzostwach, co teraz będą, i staram się dawać z siebie wszystko i zobaczymy, co pokaże następny sezon.